Spotkaliśmy się dzisiaj na PhotoWalku, żeby fotografować takie miejsca jak właśnie tutaj to podwórko. E, idziemy trasą kierując, kierując się od naszego wydziału ulicą Rewolucji. Przejdziemy też również ulicą Włókienniczą. Celem PhotoWalku jest poznanie i sfotografowanie i udokumentowanie na zdjęciach takich miejsc, e, które są typowe dla Łodzi, czyli podwórka, kamienice, e, nie tylko jakieś miejsca kolorowe, tak jak tutaj, e, ale również i szare podwórka. E, po PhotoWalku zorganizujemy wystawę zdjęć w Plekserze.